Witam Państwa. Dziś wtorek, 17 marca. Szanowni Państwo, trzeba powiedzieć szczerze, wzbiera się fala ilości zarażonych i ilości osób będących w kwarantannie. Dzisiaj przybyła wiedza, że dwie kolejne osoby z powiatu poznańskiego zostały zarażone. Nie wiem, z których gmin powiatu poznańskiego. W ogóle nie dysponuję oficjalną wiedzą ze sanepidu co do ilości osób, które są zarażone albo które są w kwarantannie. W związku z tym, że ta fala wzbiera, wczoraj byłem u wojewody, w sumie miałem być u pana wojewody, rozmawiałem z panem drugim zastępcą wojewody, panem Maciejem Bieńkiem. U wojewody miałem spotkanie umówione i miałem rozmawiać o Kokotku, o drogach, o majątku Rogalin, o obchodach 15 sierpnia. Te wszystkie tematy odłożyliśmy na bok, mamy teraz koronawirusa. W kontekście koronawirusa zapytałem, czy zaproponowałem przez pana wojewodę sanepidowi możliwą ewentualną pomoc gminy, ale tylko pomocniczo co do ustalenia osób, które kontaktowały się z osobą zarażoną. Tylko w tym zakresie. Tylko w zakresie powiązań, znajomości, kontaktów, ażeby w jak najszybszym czasie można było zweryfikować te osoby, które kontaktowały się z osobą zarażoną. Ta fala, powtórzę, będzie wzbierała i wydaje mi się, że taka pomoc gmin będzie nieodzowna. Z czym spotka się ten wniosek? Zobaczymy, poczekamy. Pojawiło się kilka tematów i to są tematy, które wynikają z komentarzy Facebooka, z stron internetowych i chciałbym na nie odpowiedzieć. Pierwsze. Padają pytania, kiedy będzie wypłacony zasiłek w ramach 500+. Są pytania i prośby, czy mogły być szybciej niż według kalendarza. Według kalendarza to jest 23 i 24 marca. Rozmawiałem z panią kierownik OPS-u. OPS będzie czynił starania, żeby te środki były wypłacone wcześniej. Natomiast jest tak, że OPS ma teraz dodatkowe zadania związane z koronawirusem. To jest ileś innych działań, w tym na przykład zapewnienie opieki osobie, która jest wypisywana ze szpitala i takie rzeczy musi OPS podejmować. Ale tak naprawdę jeszcze większym problemem jest szczupłość stanu osobowego obecnie OPS-u. Część osób po prostu jest nieobecna i w tym uszczuplonym składzie OPS to musi zrobić. Będzie się starał przed terminem, ale miejmy zrozumienie. My wszyscy pracujemy w warunkach składu okrojonego, a mamy teraz wiele nowych zadań, którym musimy podołać w kontekście koronawirusa. Dalej. Pojawiają się wątki co do kwarantanny i co do tego, że pojawia się policja.
Drodzy mieszkańcy, jeżeli policja się pojawia przy domu, gdzie odbyła się kwarantanna, to bardzo dobrze. Policja ma obowiązek jakby doglądania, pilnowania, czy osoby, które są w kwarantannie, czy one są w domach. Ja bym się bardziej martwił, gdyby policji nie było. To, że policja jest, to nie oznacza, że ta osoba łamie prawo, że wychodzi z domu. Policja ma obowiązek dopilnowania i tak to proszę traktować. Jest to przyjazd jakby prewencyjny policji. Dalej. Dalej wybuchły dyskusje na temat pielęgniarki z terenu gminy Mosina. Osoby, które wiedzą, o którą osobę chodzi, to wiedzą, które nie wiedzą, to proszę przyjąć wiedzę taką, jaką przekażę. Według mojej najlepszej wiedzy ta rodzina rozpoczęła kwarantannę dobrowolną, zanim jeszcze się okazało, że osoba, która zmarła, była zarażona koronawirusem. To była kwarantanna tak prowadzona, że nawet w ramach domu każdy z mieszkańców przebywał w osobnym pokoju. Ja bardzo proszę, aby nie opisywać tej sytuacji w internecie, na Facebooku. Ta rodzina przeżywa, no to jest dramat, tak? No, mama i żona jest osobą zarażoną, przebywa w szpitalu, mąż i dzieci są w kwarantannie. Dla tych osób to jest dramat i proszę nie dolewać oliwy do ognia i nie pogarszać, że powiem, sytuacji takiej ludzkiej, tak po prostu po ludzku. Dalej. Na czym polega rozróżnienie między kwarantanną a dobrowolnym niewychodzeniem z domu? Kwarantanna jest nakazana przez sanepid i ona jest narzucana wtedy, kiedy sanepid stwierdzi, że osoba miała kontakt z osobą zarażoną. Natomiast czasami bywa tak, i to jest bardzo chwalebne, że ktoś obawia się, że może mógł mieć kontakt z osobą zarażoną i na wszelki wypadek sam z siebie poddaje się takiej dobrowolnej kwarantannie. To jest bardzo ważne rozróżnienie i uszanujmy też i te osoby. Uszanujmy każdą postawę taką, dzięki której bardziej siebie chronimy i mniej narażamy siebie nawzajem na zarażenie koronawirusem. Dalej. Mamy znaczki na Facebooku i nie tylko. Nie wychodzę z domu. Co według mnie oznacza nie wychodzę z domu? Nie wychodzę z domu oznacza jadę lub idę do pracy, wracam z pracy, dokonuję zakupów raz, najczęściej albo nie częściej niż powiedzmy 2 razy w tygodniu. Ograniczam wszelkie wyjścia, Ograniczam wyjścia na świeże powietrze, jeżeli byłbym przebywał w dużym skupisku ludzi. Natomiast mimo wszystko, powtórzę, jadę do pracy, czy idę do pracy i wracam z pracy. Bo my musimy pracować w ograniczonym wymiarze, nie wiem, w ograniczonych godzinach, tak, ale my musimy pracować, chociażby to było na zwolnionych obrotach. Musimy, abyśmy my wszyscy mogli funkcjonować, co prawda na zwolnionych obrotach, ale jednak nie możemy po prostu stanąć wszyscy, bo jeżeli wszyscy staniemy, to wszystko stanie i wtedy dopiero będziemy mieli problem wielekroć większy od całego koronawirusa. Otrzymałem informacje na temat przychodni, na temat tych wszystkich przychodni na terenie gminy Mosina. Generalnie lekarze przeprowadzają konsultacje z pacjentami telefonicznie, jak również telefonicznie są wystawiane e-recepty i e-zwolnienia. I dalej, tak jak mówiłem, tak jak musimy żyć. Znaczy, musimy żyć w takich okrojonych warunkach, w jakich nam przyszło, czyli nie mamy możliwości uczęszczania, nie wiem, do kina, do galerii sztuki w Mosinie, nie możemy korzystać z oferty naszego Mosińskiego Ośrodka Kultury w sensie fizycznym, osobiście. Natomiast nasze placówki przygotowują, czy przygotowały, albo będą przygotowały ofertę online, czyli przez internet. I tak, Galeria Sztuki w Mosinie prezentuje koncerty, wystawy i inne formy spotkań ze sztuką. Mosiński Ośrodek Kultury proponuje projekcje filmów online w ramach projektu Nowe Horyzonty, warsztaty z rękodzieła, propozycje dla seniorów i dzieci. Udostępnia także linki do szerszej oferty kulturalnej online. Mosińska Biblioteka Publiczna udostępnia internetowe źródła darmowej literatury online. Prowadzi akcję Ja wychodzę, jak wychodzę, jak czytam, promująca pozostawanie w domach, planuje też inne formy internetowych spotkań z czytelnikami. Ośrodek Sportu i Rekreacji w Mosinie również przygotowuje swoją ofertę spotkań ze sportem online. Jak będą wyglądały spotkania online ze sportem, to mówiąc szczerze, sam jestem ciekaw. W najbliższym albo w kolejnym, ale myślę, że w najbliższym odcinku przedstawimy, bo teraz tu dopracowujemy mechanizm pomocy osobom starszym. W jeszcze kolejnym odcinku przedstawię, tak jak to wcześniej zapowiadałem, różne formy e-nauczania. To już teraz się toczy i zbieram wiele pozytywnych opinii, ale to opiszę, jak powiem, opowiem o tym w kolejnym odcinku.
Natomiast powtórzę w kontekście pracy. W tej trudnej sytuacji my staramy się pracować. Urząd pracuje w formie ograniczonej, ale powtórzę, my wszyscy, tak jak możemy, mieszkańcy gminy Mosina, starajmy się pracować w domach albo w godzinach ograniczonych, jakkolwiek, ale musimy wszyscy pracować. Musi pracować urząd, musi pracować piekarz, musi pracować szewc, musi pracować sklep i inne usługi. Bo jeżeli my nie będziemy pracowali, wszystko stanie, to wtedy dopiero będziemy mieli problem. Starajmy się pracować w sposób jak najbardziej zgodny z higieną, ze wszystkimi warunkami. Starajmy się dbać o siebie, starajmy się zdrowo odżywiać, dużo witamin i owoców, wysypiać się, bądźmy wypoczęci. Jeżeli to wszystko i starajmy się też przebywać na świeżym powietrzu. Jeżeli tego wszystkiego będziemy dotrzymywali, to nawet jeżeli nas dopadnie ten koronawirus, to albo go w ogóle nie poczujemy, albo ta choroba będzie przebiegała lekko. To od nas zależy, od tego, jak my się żywimy, na ile będziemy wypoczęci i od tego, na ile my sami dbamy o zdrowie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia niebawem.